Dzień dobry. Dzień dobry. Weranda jest, Nela jest, kawa jest, poranek jest. Słuchajcie, i tak w ogóle to jest długi weekend. Dla tych, którzy pracują, którzy nie mają teraz wakacji, no to jest długi weekend. Ja średnio to czuję, bo po pierwsze dzisiaj pracuję, po drugie, mieszkając na wsi, to ja mam w ogóle cały czas poczucie, że jestem na wakacjach, nawet jak pracuję od rana do nocy, bo mi tu cudownie i wakacjowo jest po prostu. Ale tak w ogóle to jest piątek, 15 sierpnia i co? No i chcę Wam opowiedzieć o czymś, co mnie spotkało. To będzie dosyć krótka opowieść. <laughs> Ale ona mnie naprawdę tak rozbawiła. Otóż zaczęłam pracować z nową rodziną i no, jakieś kilka dni temu miałam pierwszy wywiad, a wczoraj no, poznałam się już z całą rodziną przez kamerę. Mieliśmy pierwsze zajęcia i dowiedziałam się, <laughs> że dostałam ksywę. I tą ksywą jest pani Nela od Focha. <laughs> Ewentualnie pani Nela od Foszków. <laughs> O, jak mnie to rozczuliło. Bo wiecie, bo słyszałam, że bywają matki Joanny od aniołów i takie tam różne od czegoś. <laughs> A ja jestem panią Nelą od Foszka, <laughs> a nawet od wielu foszków. I chyba nawet od wielu foszków u wielu młodych ludzi. <laughs> No to zdecydowanie, zdecydowanie mnie po pierwsze zachwyciło, a po drugie zdecydowanie zdetronizowało moją dotychczas ulubioną ksywę, której się dorobiłam dawno, dawno, dawno temu. Jeszcze jako studentka, jeszcze jako wolontariuszka jeździłam na turnusy. One były organizowane przez Krajowe Towarzystwo Autyzmu, natomiast mieszankę tam, że tak powiem, mieliśmy osób z różnymi trudnościami, taką szeroką. I na jednym z tych turnusów, a nawet na kilku, był starszy ode mnie pan, bo wówczas ów pan miał z lat 40, a ja miałam z lat z 21. I pan miał zespół Downa.
I pan poczuł wielki afekt do mnie. On po prostu lubił przebywać w moim towarzystwie, a ja lubiłam przebywać w jego towarzystwie. I doskonale żeśmy się razem bawili. I no, pan z zespołem Downa, jak to panowie z zespołem i panie <laughs> z zespołem Downa często bywa, miał dość dużą wadę wymowy. I on wymawiał moje imię, przestawiając <laughs> sylaby. I on do mnie mówił Lenia. <laughs> Lenia. I ta Lenia została w pamięci mej <laughs> i niestety również w pamięci przyjaciół mych, <laughs> jako ksywa opisująca no, też taką istotną dość cechę mojego charakteru, bo ja naprawdę bardzo lubię nic nie robić. <laughs> Ale tak przyznaję, pani Nela od Foszków zdetronizowała zdecydowanie, zdecydowanie Lenię. <laughs> I oświadczam, że możecie mnie tak mianować wszyscy, <laughs> jeżeli się Wam to tylko podoba. Tudzież na inne ksywy również jestem otwarta. Nie wiem, czy moja koleżanka Ewa też, <laughs> ale ja na pewno jestem bardzo otwarta. No i taki trochę na uśmiechu, trochę na uśmiechu, a może nie trochę na uśmiechu, tylko bardzo mocno na uśmiechu. Nagrywek dla Państwa na początek długiego weekendu, ale to nie jest ostatni, bo jeszcze w ten weekend różne rzeczy się podzieją. Jeżeli słyszycie moje psy szczekające, to przepraszam za nie, ale w całej wsi szczekają, więc i moi nie mogli pozostać milczący. Musieli zaznaczyć swoją obecność na tej półkuli. <laughs> No dobrze, słuchajcie, to dobrego dnia. Pani Nela od Focha Was pozdrawia. <laughs> Bardzo Was pozdrawia. I co? I życzę Wam dobrego dnia oczywiście. I niech ten dzień będzie lepszy niż wczorajszy. Niech jutro będzie jeszcze lepszy niż dzisiaj, a pojutrze jeszcze lepszy niż jutro. Dobrego dnia.